W procesie trzeźwienia ważne jest nie tylko to, czego chcemy, ale też to, czego świadomie unikamy. Sytuacje wysokiego ryzyka to takie momenty, w których znacząco wzrasta prawdopodobieństwo nawrotu. Nie zawsze są oczywiste i nie zawsze chodzi tylko o głód substancji czy obecność alkoholu czy narkotyków. Sytuacja wysokiego ryzyka to każda chwila, w której osoba uzależniona doświadcza silnych emocji, napięcia, stresu albo zostaje zaskoczona brakiem planu. Może to być kłótnia z bliskimi, może to być samotność, zmęczenie, nagła zmiana planów, albo nawet radosne wydarzenie, które budzi myśl: już sobie radzę, może raz nie zaszkodzi. W naszych placówkach medycznych Vitanova uczymy pacjentów rozpoznawania takich sytuacji oraz planowania, jak na nie reagować. Pomagamy zrozumieć, co dla, naj, co dla danej osoby stanowi realne zagrożenie i uczymy, jak stworzyć konkretny plan działania. To może być rozmowa z terapeutą, telefon do osoby z siatki wsparcia, zmiana otoczenia, zastosowanie technik oddechowych, zapisanie emocji, cokolwiek, co daje chwilę dystansu, bo unikanie miejsc, osób i zachowań, które mogą prowadzić do nawrotu, to nie jest słabość, to świadomy wybór. A świadome wybory to fundament zdrowienia.